No siemano, jest 10 rano i nad jeziorem dzieją się jakieś dziwne manewry. Chłopaki przed sekundą ustawili te płyty, jeszcze będzie ich więcej. Tam dziewczyny wychowawczynie ustawiają jakieś krzesła, nie wiadomo, o co chodzi. Ale już śpieszę z odpowiedzią. Otóż jest dzisiaj ostatni dzień obozu. Co się wiąże z tym, że będzie chrzest obozowy. I chłopaki wymyślili chyba jedną z najbardziej hardkorowych i najbardziej <laughs> zajawkowych zarazem wersji chrztu, jaką widziałem tutaj ever. A mianowicie będą, słuchajcie, skoki do wody. Skok do wody na hulajnodze to będzie w ogóle kulminacja całego chrztu. Dlatego są ustawiane tutaj te płyty. I chłopaki też dla lepszej grupy chcą ustawić kicker, nie wiem, czy to wyjdzie. Są to jakieś takie płyty, wiecie, OCB czy coś takiego, no nie? Tak, żeby było w miarę równo. No i kończy się tutaj w wodzie. Zostanie wykorzystana tylko jedna hulajnoga, która będzie miała jakieś tam pływaki, wiecie, o co chodzi, żeby po prostu nie zatonęła. No i oczywiście dzieciaki będą mogły skakać tylko w kapokach, żeby nie było problemu. No i tam nawet, proszę bardzo, mamy ratownika również. No niby hardkorowo, ale pełne bezpieczeństwo będzie zachowane. Na porannej zbiórce Tomek powiedział, że na pierwszej sesji idziemy na plażę i tak wszyscy no bo jest dobra pogoda, no nie, to chcą jeździć. A później powiedział, że i zabieramy kaski. I już wszyscy mają w głowie, im się światełko zapala, o co chodzi. Jeszcze nie wiedzą, że będą skakać do wody na hulajnodze. No ale zaraz się dowiedzą, no.
Wujeczki, dziewczyny, ej! Gdzie masz parę, ziom? Ale będzie grubo!
Śmiałkowie, którzy zdołają się przeciwstawić temu oto wydarzeniu sportowemu, które będzie miało tutaj miejsce.
To jest miejsce dla nam kojarzące się cudownie, natomiast dla nich będzie to miejsce kaźni.
Im będzie kojarzyć się paskudnie.
Yo, let's do this. Got picture homie rolling. Let me offer my condolence. You don't know just how I'm doing. And the silence golden broke, cause they know I'm for talking fluent. Got 'em under the influence, the truest talking to 'em. Recline your ego, bumping them my music, I'm a shooing. I just flew in for the day, gonna have to get explicit. I got love for rappers like I do for my fucking ex bitches. And I got that past, so I'm gonna ask permission if I could kick it. Checking the repertoire, I got that rap on par with the best who did it. I just get it how I'm living. Shout out to the ones that with them. Think that I wanted a ransom where the ends gold dog when I'm in the building. And it kind of ironic, who would've thought that I'd be the hottest? Never came close to being no bitch, but you know Snow was a fucking product. Tell me who won it? Not what you want is bound to be iconic, baby. You got it. I'ma get that love and that's 100, checking the proof on it. When I'm in the spot and I get the feeling, raising the roof on it. You know that we going about the head. Y'all ain't ready. Blaze up the whole damn city. Whoa, whoa, whoa.
Whoa, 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 na, na, na. Get up, I know y'all hear me. Show love when I'm in your city. Whoa, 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 na, na, na. I did it for the 530, did it for the West Coast, did it better than most, did it with a little soul, couldn't do it alone, so I did it for the squad. Now we doing the toll. You know I did it for Detroit, that's why they see me hustle hard. I got the driver, muscle cars, and work ethic on my father. Y'all respect him cause you gotta love to hate him, but you oughta know you gotta give him props for the way he kept on riding. Now it's fire, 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 I'ma burn it down. These haters all can get the news, they plan on hanging.
Sprawdźcie, czy to się ślizga w ogóle. Przy okazji.
Przetrzyjcie, przetrzyjcie.
Leci.
Easy. Adaś, jak ktoś ma to zrobić, to tylko ty.
Troszkę stresik, ale...
Ale...
Ale to jest jedna próba, jedna próba.
Może żeby się to
Lajtowo ziom.
Tylko 50 nie próbuj robić.
Jak najdalej.
Borda?
Tak, borda jak najdalej lubimy borda.
Ja nie mogę.
To będzie mocne.
Ej, ale musicie do tyłu to dać.
Trochę do tyłu, żeby to było z banego.
Dobra!
Ale!
Co jest? Skutkiem! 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 Skutkiem!
Myślałem, że nie wytrzymam.
Co miałeś?
Straszne cofki. Myślałem, że się pożygam.
Ja zjadłem ten dżem. Ja tak 10 razy miałem odruch wymiotny, a tak za piątym doczułem, że śniadanie mam w gardle normalnie. Ja zjadłem ten dżem z cebulą.
Bo to był?
Siema YouTube.
Elo, elo.
Wyjdzie na YouTube?
No nie wiem, zobaczymy.
A,
Jak ci smakował dżem z czosnkiem i cebulą?
Nie taki zły, jak myślałem.
A dobry był.
Siema.
Dobry był ten dżem.
Ja ogólnie jak tylko powąchałem, to prawie mi wyszło śniadanie.
Dobry był dżem. Elo, dobry był dżem.
Tak?
No nie był najgorszy.
Zjadłbyś całą tą miskę tamtą?
Całą nie, ale dwie takie łyżki bym zjadł.
Ja bym z kanapką Ja bym zjadł z kanapką bardzo chętnie, bo było bardzo dobre.
Co ty robisz?
Nagrywam cię.
O, vloger, vloger.
Jestem trochę biedniejszy, ale...
No dobra, no ale dajesz radę. Jest właśnie zbióreczka na obiadek.
Na zdjęcie grupowe.
I wszyscy na tak, ale przed obiadkiem robimy właśnie zdjęcie grupowe, więc jest to zbiórka na obiadek, ale na zdjęcie grupowe.
Jakby nie patrzeć, to ma rację.
Obaj mieliśmy rację. No, mam rację. Więc wszystkie dzieciaczki są w białych koszulkach, oprócz tych, którzy nie przeszli chrztu, ale to są raczej jednostkowe przypadki. Jak ci się podobał chrzest?
Chrzest był kotem totalnym, przygotowania ciężkie, ale myślę, że się opłacało, bo chłopaki chyba nigdy nie mieli czegoś takiego. Ja sam nigdy takiej możliwości nie miałem i myślę, że wszystkim się bardzo podobało, nawet osobom, które się bały w ogóle jeździć na samych skateparkach się udało skoczyć, także ja jestem zadowolony.
Nawet Adam skoczył.
<laughs> A ja zalałem GoPro w ogóle. Nie wiem jakim cudem, ale zalałem GoPro i teraz będzie trzeba je oddać na gwarę w ogóle.
You're living on this corner of the world. The only good rise up and for escape. Taking dust alone in your old chair. The screams and sirens keeping you awake. But there's a place where you can mean a thing. And there are moments when you feel you're real. A simple touch can make you feel a king. A whisper.
A więc tak, koszuleczki są już pomalowane. Teraz na wszystkich plazach, we wszystkich grupach trwają eliminacje do końcowych kontestów, które odbędą się dzisiaj wieczorem, z których będę robił live'a, którego już pewnie oglądając ten odcinek widzieliście. Więc korzystając z okazji nagram dla was jeszcze kilka fajnych klipów z chłopakami z grupy średnio zaawansowanej, która właśnie jeździ na nowej plazie. I tym pozytywnym akcentem hulajnogowym skończymy dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobało i że nie możecie się doczekać kolejnego Scootcampu i kolejnych vlogów ze Scootcampu. Trzeba będzie rok poczekać, ale myślę, że warto. Trzymajcie się, cześć.
People around me don't understand it. I really don't mind and they think I am crazy. The people around me, they don't understand it. They don't know what it's like to see it from my eyes. They have never had to while you sleep at night. Never get to kiss you when you wake and smile. So they will never know. Lazy. The time we spent together was flowing lazy. There is luscious and the head feels hazy. I really don't care at all about who may see. They don't know What it's like to see you through my eyes. They have never held you while you sleep at night. Never get to kiss you when you wake and smile. So they will never know. Tune out, but I tune out. They'll never know what it's like. Tune out, moving on tune out. They'll never know what it's like.
Yeah!
Do you know what it's like to see you through my eyes? They have never held you while you sleep at night. Never get to kiss you when you wake and smile. So they will never know. Will never know. Will never. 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 Will never know.